Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie utwór Tańcz głupia tańcz zespołu Lady Pank. Akordy, jakie potrzebujemy do naszego utworu, jest to akord G-dur, F-dur, A-moll i C-dur. Motyw zwrotkowy gramy na połóweczce bicia, dwa pierwsze akordy, a ostatni gramy na całym. Dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę. Czyli mamy A, F, G, A, F, G i cała zwrotka jest na tym. U Maksyma w Gdyni znów cię widział ktoś, sypał zielonymi mahoniowy gość. I tak dalej, i tak dalej. Poradzicie sobie ze zwrotkami. Motyw refrenowy też zaczynamy od połóweczki bicia i mamy tak C, G, A, F, C, G i A jest całe. Czyli tańcz głupia, tańcz, swoim życiem się baw, wprost na spotkanie ognia leć. Poradzicie sobie z resztą refrenu. Drogie dzieciaczki, to było na tyle z dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja Wam się spodobała i co i miłego dnia Wam życzę, jak zawsze, więc trzymajcie się, na razie, pa, do zobaczenia w następnych odcinkach. A, i w ogóle piosenka jest do pobrania za darmochę na naszej grupie albo na naszej stronie, w naszych śpiewniczkach, to jest w śpiewniczku z piosenkami polskimi. No i to by było na tyle. Na razie, pa!